Ale masz jakąś technikę, że sobie, nie, w ogóle sobie niczego nie wyobrażasz, wyłączasz się.
To ćwiczenie chcę, żebym opisał, tak?
Tak.
Ja go nazywam kontemplacją bierności. Siadam, powiedzmy sobie tak, tak jak mi wygodnie, siadam sobie. Zazwyczaj, kiedy kręgosłup jest prosty, to jest łatwiej się skupić, bo mniej człowiek skupia się na czuciu własnego ciała. I, i siadam i przestaję myśleć. Postanawiam sobie koniec myślenia. No i, i wszystkie myśli znikają, no i po pewnym czasie jakieś tam myśli zaczynają się pojawiać i jeżeli jestem czujny, to nie chwytam żadnej myśli. Intelekt, który mi te wszystkie myśli przysyła, po pewnym czasie się nudzi i, i wyczyszcza mi zupełnie pole i nie ma żadnej myśli. Pozostaje tylko jedna myśl, żeby nie myśleć. I jak ta myśl, żeby nie myśleć, zaczyna się rozpływać, a ja w międzyczasie nie zasnę, bo to mi się często zdarza, że w tym momencie zasypiam na siedząco, szczególnie po tych eksperymentach z kawą i po tym przymuleniu, jak mi się zdarza, że nie zasnę, to zaczynam widzieć rzeczywistość. Ale powiem Ci, że mnie ta rzeczywistość nie interesuje. Dlatego, że ja ją widziałem i tam nie ma nic ciekawego.